Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Mam tutaj ze sobą mrożoną kawę i dzisiaj przychodzę do Was z book haulem czerwca, czyli pokażę Wam wszystkie książki, które do mnie w czerwcu przyszły, a jest ich dokładnie 21, więc ja już nie będę gadać, zaczynajmy. Pierwsza książka to Dark Heart. Jestem, szczerze mówiąc, tej książki bardzo ciekawa, mimo tego, że czytałam pierwszy rozdział i nie do końca ta książka mi siadła, jakby nie czułam takiego vibe'u i jakby odłożyłam tę pozycję. Natomiast no, widziałam, że bardzo dużo osób zachwyca się tą pozycją i ciekawa jestem, czy jakbym sięgnęła po nią ponownie, to czy mi się ta książka spodoba. A ją i te trzy kolejne dostałam w prezencie od wydawnictwa Bija i od księgarni w ogóle Editio. Kolejna książka w tym prezencie to Nasze Perseidy. Przepięknie wydana pozycja. Tutaj mamy taką wklejkę. Jest to książka romantyczna <laughs> z gatunku Young Adult. 18-letnia Cadence zawsze miała pod górkę. Urodziła się zespołem Waardenburga, niedosłuch, plamy bielacze na skórze i pojedyncze pasmo siwych włosów skutecznie utrudniało jej odnalezienie się w świecie. W dodatku po rozwodzie rodziców została z młodszą siostrą i toksyczną matką, uzależnioną od zabiegów medycyny estetycznej i leków, które coraz bardziej obciążały rodzinny budżet. W pewnym momencie swojego życia dziewczyna została zmuszona do podjęcia kilku trudnych decyzji. Jedna z nich poskutkowała poznaniem Eliasa, skrytego chłopaka z własnymi demonami. Brzmi to naprawdę bardzo intrygująco i ciekawa jestem w ogóle tej książki. Mam nadzieję, że kiedyś za nią się zabiorę. Kolejny prezent to Siła umysłu, siła emocji, duchowe ścieżki zdrowia. Też myślę taka trochę psychologiczna książka dla osób, które takimi tematami się interesują, to myślę, że będzie to idealna pozycja. I kolejna w tym prezencie, kolejna i ostatnia to Jeszcze raz zaufaj, też przepięknie wydana. Właśnie wydawnictwo Bija bardzo przykłada uwagę do wydań danych pozycji, które są naprawdę bardzo mocno dopasowane i dopracowane. Mamy tutaj Eli Ashera z demonami przeszłości, łatwiej walczy się we dwoje. O, też ładna wklejeczka. Bardzo jestem ciekawa tej pozycji, może kiedyś też za nią się zabiorę. I też jak już będąc w temacie Bija, to czytam aktualnie My Beloved Monster. Jestem na stronie 120 i też myślę nagrać z nią reading vloga. Kiedy to oglądacie, to chyba tego vloga zacznę i w niedzielę na kanale się pojawi. I też ta książka do mnie przyszła w czerwcu i powiem Wam, że to książka Jakby rozwala w ogóle mózg. Chodzi o to, że to, co dzieje się tutaj w życiu bohaterów, to nie mieści się w głowie, ale myślę, że jest na to wszystko na pewno jakieś wytłumaczenie. Ostatnio w Biedronce kupiłam sobie zadyszkę Miłość ponad czasem. Słyszałam bardzo dobre opinie na jej temat, nawet mam tą książkę na Legimi. I to jest w ogóle książka w twardej oprawie, niezniszczona, no cudowne wydanie i stwierdziłam, będąc w Biedronce i jak ją zobaczyłam, stwierdziłam, że no muszę ją mieć, tym bardziej, że była po prostu za 10 zł. Kolejna książka to Bliżej siebie Marty Żmudy Trzebiatowskiej, Imiona kobiecości. Przepięknie wydana pozycja, widzę, że wszystkie te książki są przepięknie wydane. To są zdjęcia i historia po prostu aktorki i autorki zarazem. Mówi i pisze o kobietach, które bardzo mocny wpływ miały na jej życie. I myślę, że to książka idealna dla kobiet, które po prostu poszukują siebie i żeby sprawdzić, jak ktoś siebie po prostu odnalazł. Kolejna pozycja to Dark Ady Tulińskiej od wydawnictwa Niegrzeczne. Widziałam same bardzo dobre opinie na jej temat i jestem jej szalenie ciekawa. Mamy tutaj Skyler, która jest dziennikarką sportową. Spełnia się zawodowo, w życiu prywatnym odczuwa pustkę. Niestety mimo wielu prób nie potrafi znaleźć tego jedynego mężczyzny, który naprawdę by ją pociągał i z którym związek byłby uzależniający. Jaden wydaje się ideałem, przynajmniej do czasu, aż na jaw wychodzą kolejne kłamstwa, a Skyler odkrywa przerażającą prawdę. Mężczyzna wcale nie mieszka w innym stanie, za to czai się w mroku, nieustannie ją obserwuje i osacza. No mocne, tym bardziej, że jest to hot level 5 na 5. I też w czerwcu dostałam dwie książeczki od wydawnictwa Skarpa Warszawska. Jest to chyba pierwszy i drugi tom Detektywi z podstawówki. Tutaj mamy Tajemnicę woźnej Drucik, a tutaj Tajemnica dyrektora Bębenka. Super książeczki. Myślę, że jeśli macie dzieciaczki w domu, to myślę, że powinniście się nimi zainteresować. W czerwcu oczywiście czytałam książkę Wiedźma z bliska V. Schwab, też już na kanale vlog z tą pozycją śmiga. I oczywiście też mam tutaj Ktoś tu był przed tobą, Natalki Brożek, vlog na kanale już z czytania tej pozycji jest. Bardzo polecam. Dałam wtedy tej książce 3,5 gwiazdki na 5. W czerwcu przyszła do mnie książka Adriana Bednarka Oczy lęku. Bardzo mi się ten thriller podobał i myślę, że się powinniście nim zainteresować, bo jest bardzo... Jest taki nietuzinkowy, tym bardziej, że fundamentem tej pozycji są osoby, które zadają ból, zadają cierpienie.
I też mamy osobę po drugiej stronie, która od tych przemocowców to cierpienie dostała. Bardzo, bardzo dobry thriller, polecam się zainteresować. W czerwcu przyszedł do mnie mój naprawdę absolutnie wymarzony patronat, mój bardzo dumny patronat, czyli Heartbreak Boys. To książka, która po prostu sprawiła, że się cały czas uśmiechałam, też się wzruszałam. Naprawdę przecudowna pozycja. W czerwcu przyszła też do mnie książka Wszystkie mroczne miejsca od Skarpy Warszawskiej. Jest to thriller, z którym również vloga nagrywałam. I też mam tutaj za sobą Kiełbaska nie chce iść do przedszkola. Ja bardzo lubię książki, które są wydawane przez wydawnictwo Frajda. Jest to imprint wydawnictwa Filia, które to wydawnictwo zajmuje się książeczkami dla dzieci i są to naprawdę książki świetnie wydawane. Tutaj mamy we wszystkich chyba tych pozycjach od Frajdy są obrazki i są to książeczki, które są tematyczne, które, nie wiem, mówią o ciemności, mówią o strachu i dzięki tym pozycjom jakby łatwiej rodzicom będzie rozmawiać z dziećmi na takie, a nie inne tematy. 28 czerwca swoją premierę miała książka Zaginione z Willowbrook, autorki To, co zostawiła, mojej absolutnie ukochanej książki. Już na dniach, za nią się zabieram, dodałam też już sobie ją na Legimi, bo mi łatwiej po prostu się czyta książki na czytniku. Naprawdę nie mogę się tej książki doczekać. Uwielbiam pióro Ellen Marie Wiseman. Ja aż po prostu przebieram nóżkami, jeśli chodzi o tę powieść i ciekawa jestem, co skrywa, ale naprawdę będzie, ale mogę się założyć, że będzie bardzo emocjonalnie, tak jak w przypadku To, co zostawiła i tak jak w przypadku Dla jej dobra. Dostałam też w czerwcu książkę od wydawnictwa Mowa, Zanim przyjdzie potop, jest to grubasek, ale jest to thriller, który podobno bardzo wciąga i absolutnie nie odczuwa się tej ilości stron. My Mechanical Romance jest to książka dla młodzieży. Mamy Belle, która wolałaby umrzeć niż myśleć o przyszłości, zwłaszcza po tym, jak pół roku temu tata ich zostawił. To przez niego musiała zmienić liceum w ostatniej klasie. Jednak kiedy na zajęciach Belle przypadkowo ujawnia talent do inżynierii, pani Voss podstępem nakłania ją, by wstąpiła do klubu robotyki. Kapitanem robotyków i całej masy innych drużyn jest Mateo. Prawdziwy nerd, a jednocześnie najpopularniejszy, najprzystojniejszy i najambitniejszy chłopak w szkole, więc zapewne między tą dwójką coś będzie iskrzyło. Mam nadzieję, że ten wątek będzie tutaj dobrze napisany. Też otrzymałam od wydawnictwa Winidia Rozproszone Światło. Tę pozycję myślę już zacząć w tym tygodniu, bo chciałabym w końcu sobie za tę pozycję zabrać, tym bardziej, że słyszałam same bardzo dobre opinie na jej temat. Nie spotkałam się z ani jedną negatywną Opinią, recenzją na temat Rozproszonego światła. Jestem w ogóle absolutnie zakochana w wydaniu tej książki. Jest to pozycja dla osób 14+ i nie mogę doczekać się lektury. Filthy Rich Vampire. Fundamentem tej książki są wampiry. Ja już sobie tę książkę zaczęłam czytać na czytniku przed snem. Zapowiada się naprawdę super, ale mam nadzieję, że będzie tak do końca. I ostatnią książką w tym czerwcowym mega dużym book haulu to książka Cienie Pecan Hollow. W małym miasteczku Pecan Hollow, ukrytym wśród rozłożystych orzeszników, niełatwo jest schować swoje sekrety. Na temat tej pozycji widziałam już bardzo różne opinie. Były negatywne i częściej właśnie widziałam negatywne opinie na jej temat i powiem szczerze, że tak z taką dozą sceptycyzmu podchodzę do czytania tych Cieni Pecan Hollow. Natomiast przekonała mnie do jej sięgnięcia Gosia Lady Margot i mam nadzieję, że ta pozycja spodoba mi się właśnie tak samo jak Gosi. I to będzie tyle, jeśli chodzi o ten czerwcowy book haul. Zrobiłam tak naprawdę turbo szybko, bo jakbym miała się rozwodzić nad każdą z tych książek, to ten film mógłby na pewno zabrać więcej czasu zdecydowanie. Dajcie mi znać, czy którąś książką Was zainteresowałam i też możecie mi napisać w komentarzu, jakie Wam książki przyszły w czerwcu. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!